Dzień dobry, witam Państwa we wtorek 13 kwietnia. Hanna Karasińska, zapraszam na wiadomości dla niesłyszących. Kwiecień jest miesiącem wiedzy o autyzmie. 2 kwietnia obchodzony jest Światowy Dzień Świadomości Autyzmu, który w późniejszym terminie był obchodzony także w Raciborzu. Światowy Dzień Świadomości Autyzmu ustanowiony został przez przedstawicieli państw członkowskich Organizacji Narodów Zjednoczonych w 2008 roku. Dzięki temu na całym świecie 2 kwietnia swoją solidarność z osobami z autyzmem można wyrazić kolorem niebieskim.
W tym dniu na całym świecie odbywa się różne wydarzenia, różne kampanie. Między innymi jest to właśnie kampania pod tytułem Zaświeć się na niebiesko dla autyzmu. No i my jako stowarzyszenie działające na rzecz osób autystycznych pod tą kampanię się podciągamy i od wielu lat już, jak istniejemy w Raciborzu, podświetlamy się na niebiesko. Symbolem właśnie tego święta jest żarówka, no i kolor niebieski. Czemu kolor niebieski? Są różne teorie na ten temat. My lubimy mówić, że kolor niebieski ma różne odcienie, tak jak jest różnorodny autyzm.
W tym roku ze względu na przypadający na 2 kwietnia Wielki Piątek raciborskie obchody przeniesiono na 7 kwietnia. Wtedy też miasto nabrało niebieskich barw.
Co roku świecą z nami nowe placówki, które się do nas przyłączają, instytucje. W tym roku podświetli się z nami Sąd Rejonowy w Raciborzu, Szkoła Podstawowa nr 1 z oddziałami integracyjnymi z Ostroga, Poprawczak, Zakład Tokaj Kobex, firma Elbis, a także po raz pierwszy w tym roku przyłączył się do nas Urząd Miasta oraz Starostwo Powiatowe.
Akcja Ciche Godziny prowadzona przez duże centra handlowe czy też symbol koloru niebieskiego sprawiają, że z roku na rok rośnie społeczna świadomość dotycząca autyzmu.
Od kilku lat ta świadomość już jest coraz większa, ale ciągle ludzie pytają, nawet właśnie w tej chwili już, czemu to się świeci na niebiesko, co to oznacza. Więc jakby co roku jest to jakby moment, w którym można pogłębiać tą wiedzę. Celem tej akcji właśnie jest skierowanie spojrzenia społeczeństwa na nasze potrzeby, na potrzeby właśnie osób z autyzmem, na rodziny z osób autyzmem. Daje nam to możliwość skierowania wzroku na potrzeby terapii dla tych osób, czy też pracy, bo te osoby funkcjonują w różnym stopniu i tej pracy też potrzebują. No, poszerzamy tą wiedzę. W tym roku dużo mówimy, że ten autyzm jest po prostu różnorodny.
Raciborskie Stowarzyszenie Spektrum składa się z rodziców chcących stworzyć dla swoich małoletnich, a także dorosłych już dzieci z zaburzeniami rozwojowymi oraz niepełnosprawnością miejsce i warunki do radosnego i zrównoważonego rozwoju.
Rząd zdecydował, że dotychczasowe obostrzenia koronawirusowe zostaną przedłużone do 18 kwietnia. O kolejny tydzień wydłuża się zamknięcie m.in. sklepów budowlanych, żłobków, przedszkoli, a także salonów fryzjerskich i kosmetycznych. Wciąż aktualny jest obowiązek noszenia maseczki w miejscach publicznych, co jest egzekwowane przez funkcjonariuszy w całym kraju.
Raciborscy policjanci w trosce o bezpieczeństwo mieszkańców całego powiatu raciborskiego od ponad roku prowadzą szereg działań mających na celu ograniczenie rozprzestrzeniania się koronawirusa. Do głównych naszych działań należy sprawdzanie nakazów i zakazów nałożonych przez służby sanitarne. Jednym z takich najbardziej widocznych nakazów jest sprawdzanie tego, czy mieszkańcy mają zasłonięte usta i nos. Chodzi tutaj o osoby poruszające się na chwilę obecną. Jest taki nakaz w miejscu publicznym, czyli po chodnikach, po mieście, jak również osób korzystających z publicznego transportu. Niestety wiele osób pomimo wielu apeli do społeczeństwa nie stosuje się do tych nakazów. Przykładem może być ostatni okres przedświąteczny, z którego wynika, że raciborscy policjanci nałożyli 240 mandatów na osoby, które poruszały się po mieście i nie zasłaniały właśnie ust i nosa.
Warto pamiętać, że ust i nosa nie wolno już zakrywać za pomocą chust czy przyłbic, a brak maseczki może nas słono kosztować.
Każda osoba, która w miejscu publicznym, tutaj mówimy miejsce publiczne na mieście, czy też środek transportu publicznego, która nie stosuje się do nakazu zakrywania ust i nosa, może przez policjanta zostać ukarany grzywną w postaci mandatu nawet do 500 zł. Ostatnie zalecenia wskazują, że przyłbice już są, można powiedzieć, nielegalne, ich nie używamy. Należy stosować tylko i wyłącznie maseczki ochronne.
Jak podkreślał minister zdrowia Adam Niedzielski, przyszłe decyzje podejmowane przez rząd będą zależały od liczby nowych zakażeń, a dostosowanie się do panujących obostrzeń ma pomóc w zapobieganiu rozprzestrzeniania się koronawirusa. Liczba osób zakażonych COVID-19 wciąż jest wysoka. To sprawia, że coraz więcej pacjentów wymaga hospitalizacji. Jak obecnie wygląda dostępność łóżek w raciborskim szpitalu i jak wygląda obecnie jego funkcjonowanie, przedstawimy w materiale. Obecnie w szpitalu rejonowym w Raciborzu przebywa 155 pacjentów covidowych, a wolne łóżka są jedynie na pediatrii. Cudownym lekiem w leczeniu koronawirusa może okazać się amantadyna, którą bada się w 7 polskich ośrodkach. Raciborska lecznica nie wyklucza uczestnictwa w ewentualnym programie badawczym.
Jeżeli są propozycje prowadzenia programów naukowych czy badawczych, to my się w to włączamy. Wiem, że taki program też jest prowadzony, nie wiem, czy akurat z tym lekiem. Natomiast my włączamy się również Ale to są ściśle określone przepisami postępowania, to są kwestie umów też z firmami, które te badania prowadzą, także że takie badania u nas były prowadzone, chyba jeszcze są też na oddziale chorób wewnętrznych, gdzie są pacjenci covidowi od samego początku i nasi lekarze też są włączeni do tego programu badawczego.
W lecznicy cały czas realizowany jest program szczepień przeciw COVID-19, który przebiega bez zakłóceń.
Szczepienia też u nas są uzależnione od ilości szczepionek do tej pory, no teraz mają być większe dostawy. Natomiast do dzisiaj podaliśmy około 9 tysięcy dawek pacjentom, którzy się zgłosili. Na dzisiaj realizujemy grupę 60+ jeszcze. To jest też spora grupa, która jest do wyszczepienia. Myślę, że dopiero te następne grupy poniżej 60 ruszą, jak ruszą te punkty masowych szczepień, bo tych szczepionek ma być więcej. No i musimy zwiększyć też potencjał zespołów, które będą szczepić.
W tej grupie jest około 3000 osób zaszczepionych już drugą dawką. Aby nieco odciążyć pracę laboratorium analitycznego mieszczącego się w szpitalu, lecznica zachęca, by skorzystać z filii swojego laboratorium w punkcie pobrań mieszczącego się w budynku Centrum Medycznego Ostromed przy ulicy Kasprowicza 1.
To jest punkt pobrań krwi naszego laboratorium analitycznego. No po to, żeby ułatwić naszym pacjentom czy osobom, które chcą wykonać badania laboratoryjne w naszym szpitalu. Uruchomiliśmy tam punkt pobrań, dlatego że no jest to blisko miasta, łatwiejszy dojazd, natomiast tutaj ten punkt, który mamy, no tutaj warunki, że tak powiem, nie są najlepsze. Oczywiście ten punkt w dalszym ciągu tutaj działa, natomiast tam te warunki i łatwość dotarcia do tego punktu i warunki, które tam są, no są zdecydowanie lepsze, dlatego też zachęcam i namawiam do tego, żeby jednak korzystać z tego punktu. Badania są wykonywane u nas w szpitalu, można tam też wyniki odbierać, jest tam punkt, gdzie można korzystać z recepcji tego ośrodka.
Dużym zainteresowaniem wśród pacjentów cieszą się poradnie specjalistyczne, które funkcjonują bez zmian.
Normalnie przyjmujemy już od ubiegłego roku, także najprawdopodobniej ruszą następne poradnie. Także chcemy, to zresztą już były takie komunikaty, rusza poradnia preluksacyjna do badania bioderek dla dzieci i prawdopodobnie firma Nefrolux również uruchomi poradnię nefrologiczną, dlatego że też prosili nas o udostępnienie pomieszczenia w obrębie naszych poradni specjalistycznych i najprawdopodobniej w najbliższym czasie również ta poradnia nefrologiczna rozpocznie swoją działalność.
Dyrektor szpitala rejonowego ma także nadzieję na rozpoczęcie inwestycji związanej z SOR-em.
Jesteśmy gotowi do rozpoczęcia inwestycji, natomiast tak, no mamy tam zablokowane te pomieszczenia, dlatego że mamy tam zlokalizowany Miejsca dla pacjentek covidowych do porodu. Natomiast jesteśmy po wstępnych ustaleniach czy wnioskach do Urzędu Wojewódzkiego, Śląskiego Urzędu Wojewódzkiego o to, żeby po prostu wyznaczyli inny ośrodek do przyjmowania pacjentek do porodu covidowych, jak i również prowadzimy takie rozmowy z Narodowym Funduszem Zdrowia. Myślę, że w miesiącu kwietniu, gdzieś do końca miesiąca kwietnia taka decyzja zapadnie i będziemy w pierwszym półroczu mogli przystąpić do rozpoczęcia tej inwestycji.
Utworzenie w Raciborzu SOR-u pozwoliłoby na szybsze udzielenie pomocy pacjentom w poważnym stanie, którzy wymagają dostępu do specjalistycznej aparatury. To wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.